Witajcie w świecie wózków marki Cavoe. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję innowacyjny wózek spacerowy marki Cavoe o nazwie ideo. Często pytacie o wózek spacerowy, który byłby lekki i wygodny w podróży pociągiem lub samolotem, a przy tym miał możliwość zamontowania siedziska zarówno przodem, jak i tyłem do kierunku jazdy. Typowe wózki dwukierunkowe zazwyczaj wchodzą w skład zestawu dwa w jednym. Są więc dość duże, a ich waga przekracza dziesięć kilogramów. Czy istnieje więc wózek, który spełniłby Wasze oczekiwania i połączył te na pozór wykluczające się cechy? Tak. Ideo marki Cavoe łączy cechy kompaktowego wózka podróżnego, a przy tym posiada siedzisko dwukierunkowe. Jak udało się to osiągnąć? Otóż siedzisko wózka ideo jest obrotowe. Gdy Twoje dziecko jest jeszcze malutkie i potrzebuje kontaktu wzrokowego z rodzicem lub gdy Ty chcesz mieć cały czas swoją pociechę na oku, ustaw siedzisko przodem do siebie. Małe dzieci często lubią zasypiać w wózkach. Dzięki regulacji oparcia do pozycji całkowicie leżącej i regulowanemu podnóżkowi Twoje dziecko będzie miało komfort, a Ty pełną kontrolę. Dodatkowa sekcja budki osłoni Twoje dziecko przed nisko operującym słońcem, a liczne wentylatory zapewnią optymalną cyrkulację powietrza. Dzięki funkcji obrotowej siedziska jednym ruchem obrócisz siedzisko przodem do kierunku jazdy. Czynność tę możesz wykonać nawet jeżeli w środku znajduje się mały pasażer. Starsze dzieci nie lubią jeździć tyłem do kierunku jazdy, ponieważ są ciekawe świata i takie ustawienie jest dla nich wygodniejsze. ideo posiada innowacyjny system regulacji wysokości budki, a co za tym idzie całego siedziska. W połączeniu z oparciem o długości pięćdziesięciu centymetrów i stopniem na nóżki dla większego dziecka, ideo posłuży przez dłuższy czas. Siedzisko przeznaczone jest dla dzieci o wadze do dwudziestu dwóch kilogramów. Mimo dużego dwukierunkowego siedziska, ideo pozostaje idealnym wózkiem podróżnym, który składa się do niewielkich rozmiarów.
Posiada również praktyczny uchwyt do przenoszenia. Praktyczny pokrowiec transportowy z łatwością pomieści złożony wózek wraz z kołami. Przyda się podczas podróży pociągiem lub samolotem. W zestawie z wózkiem znajduje się również praktyczna folia przeciwdeszczowa z wywietrznikami i moskitiera. Pytajcie o wózek spacerowy IDEO marki Cavoe w sklepach w całej Polsce. Aktualną listę sklepów znajdziecie na oficjalnej stronie marki Cavoe w w w kropka cavoe kropka e u. Jeżeli nie uda Wam się znaleźć wózka w swojej okolicy, to polecamy zakupy przez internet. Pamiętajcie, że przy zakupach internetowych macie czternaście dni na zwrot nieużywanego wózka. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału i zostawienia łapki w górę.